Wreszcie, że będą to prawdziwi uczniowie Jezusa Chrystusa, idący śladami Jego ubóstwa, pokory, wzgardy dla świata i miłości drugiego człowieka. Będą nauczali, jak iść wąską drogą do Boga w świetle czystej prawdy. Oj, to będzie boleć. Dzisiaj wszyscy jesteśmy zbawieni, wszyscy idziemy. To, co mówimy, to są dopiero herezje, to jest dopiero kłamstwo i przekręt szatana, głoszony przez wielu. To jest według Ewangelii. Ale powiedz, że tak nie jest, to od razu na ciebie rzucają, donoszą. Kiedy widziałem kiedyś taki fajny mem, jak stał ojciec Maksymilian Kolbe z jakimś listem i wkoło niego jacyś współbracia. I było tak podpisane. Znowu do nas, mówi tak Maksymilian, znowu napisali do nas donos. To znaczy, że wszystko dobrze robimy. Mówi, nie? Mi się to bardzo